Witajcie kochani, dzień dobry. Zapraszam Was dzisiaj na kartę dnia na piątek 19 lutego. Niestety ten czas po prostu jest... Ja jestem w szoku, że tak w ogóle szybko leci. I teraz tak, kochani, dziś karta Tarota i Lenormand, jak to przy piątku z reguły. No i sprawdźmy, co tutaj się będzie działo w ten piątek. Tu mamy kartę pierścienia, a tu się coś nie chce odkryć. O, dwa puchary. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to jutro mogą być sytuacje, w których będziecie robić coś wspólnie z partnerami, z małżonkami. To mogą być też sytuacje, gdzie będziecie stawiać na wszelkiego rodzaju partnerstwo. I tak, dwójka pucharów będzie nam tutaj mówiła o czymś bardzo romantycznym w związku, o pojednaniu, o rozmowach wyjaśniających, o znalezieniu wspólnego języka. Dodatkowo karta dwójki pucharów może mówić o współpracy, o partnerstwie. Tutaj ja mam takie wrażenie, że dzień będzie bardzo mocno oparty na poczuciu miłości czy wspieraniu się drugą osobą, nie? Czy to przyjacielem, czy to kimś takim jak mąż czy żona na przykład. Kochani, w każdym razie ja myślę, że obie te karty mówią nam o tym, że możemy jutro dojść do jakiegoś kompromisu, podpisać jakąś ważną umowę, tym bardziej, że karta pierścienia też mówi o zobowiązaniach, ona mówi też o związkach. W miłości ona zapowiada jakieś zaręczyny, więc tutaj jak najbardziej z dwójką pucharów. Może się będziecie wybierać na jakieś zaręczyny, może się będziecie wybierać na jakiś ślub. Mogą te karty też mówić o nieformalnych związkach, tak? O całkowicie nieformalnych, czyli nie takich papierkowych typowo, nie? Tutaj ogólnie o związkach, o partnerstwie, o sukcesie, o uznaniu też mówi karta pierścienia, która dodatkowo do tej karty może też mówić, że będziemy mieli jutro takie poczucie bezpieczeństwa wśród osób, z którymi jesteśmy mocno zżyci lub czujemy tą odwzajemnioną miłość od tej drugiej osoby. W każdym razie to są też, pamiętajcie, wszelkiego rodzaju kontakty miłosne, czyli na przykład romanse, flirty, nie? Więc takie sytuacje mogą się jutro, kochani, nam wydarzyć. Na pewno to jest wzajemna pomoc, na pewno to jest bycie koleżeńskim i przyjaźń, współpraca, partnerstwo i wszystko, co jest podwójne, nie? Wszystko, co jest też podwójne, bo dwójeczka nam będzie mówiła o wszystkim, co jest podwójne. Kochani, zobaczę tutaj, co mamy. <clears throat> Aha, takie mamy karty, dobra. Słuchajcie, wibracja dnia. Dzień sprzyja miłym chwilom, naprawdę. Umilaniu sobie, nie? Tych chwil jeszcze bardziej. Sprzyja szczęściu. Dzień sprzyja witalności, tak? Odzyskaniu jakiejś energii, rozjaśnieniu jakiejś sytuacji, rozjaśnieniu jakichś spraw. Dzień sprzyja inspiracji i akceptacji siebie, zaakceptowaniu samego siebie, swoich wad, swoich zalet i próbie połączenia ich w jedno. Dzień sprzyja też szczerości, przyjaźni, miłości. Dokładnie, tak jak te karty tutaj mówią. A jakie możemy mieć trudności? Kochani, możemy się wahać. Możemy mieć trudności z podjęciem jakiejś decyzji, z dokonaniem jakiegoś naprawdę poważnego wyboru. Możemy nie umieć się zdecydować po prostu, czego chcemy, nie? Nie umieć się jutro określić. Może też nie będziemy zwracać uwagi na rozsądek, tylko na samo serce. I taka będzie tutaj trudność, nie? Że trzeba będzie też posłuchać swojego rozumu. Jak pokonać, kochani? Niszczyć to, co jest stare, odchodzić od przeszłości, nie zaglądać też tam do tej przeszłości. Było, minęło, dobra, nie? Jest. Ok, dziś jest teraz i koniec. Godzić się też na nowe wyzwania życiowe, akceptować to, co ten los nam przynosi, akceptować te wyzwania życiowe, nawet jeżeli nie do końca jeszcze wiemy, jak sobie z nimi poradzimy. Także ja tak to widzę, pozbyć się też wszelkiego rodzaju lęku przed robieniem kolejnego kroku. No i jeszcze, kochani, bo zerknę sobie tutaj i zaraz Wam powiem, co nam może przynieść ewentualnie ten 19 luty. Księżyc będziemy mieli już w znaku bliźniąt, podejrzewam. A nie, jeszcze w byku. Jeszcze w byku. Dobra. Czyli wychodzi na to, że tak, nadal absolutnie dieta, no jeżeli ktoś tam już jest od jakiegoś czasu na tej diecie, no to wiadomo, nie będzie teraz rezygnował, nie? Ale generalnie diety sobie odpuszczamy, rozpoczynanie jakiejkolwiek diety, nie? To samo, co było właściwie wczoraj, byli też operacje medyczne, zabiegi chirurgiczne niewskazane, niewskazane też depilacje, zabiegi stomatologiczne, ale znowu dobry dzień na farbowanie włosów i nie jest to dobry dzień na sprzątanie generalne mieszkania, tylko na takie porządki, jak zawsze, wiecie, umycie garów, nie? I tam ewentualnie zmiecenie podłogi, Z takich okruchów na przykład, nie? Czy tam zrobienie prania, to tam akurat. Takie normalności, nie? Nie żadne generalne sytuacje. Dobra, kochani, to byłoby wszystko. I teraz będę miała dla Was pytanie, tylko muszę troszkę pomyśleć. No, pytanie proste. Tak jak mówię Wam, te pytania moje to są takie śmieszne. W każdym razie powiedzcie mi, jaki jest Wasz ulubiony kolor. I dziękuję, kochani, za wszystko. Życzę Wam udanego weekendu. Może zrobię czytania na weekend. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa.